Gdzie jest miejsce, żeby zachować treść wiersza, a utrzymać rymy i gry językowe, które czasami istnieją tylko w języku ojczystym?
W moim przypadku forma poetycka jest szalenie ważna. Kiedy przetłumaczyłem e, Dziady Mickiewicza i właśnie tutaj e, w Kensingtonie e, miałem, e, przedstawiłem to, to, to tłumaczenie, mieliśmy, mieliśmy lansowanie tej książki chyba w siedemnastym roku. No i e, tam czytaliśmy fragmenty i e, były pytania z publiczności. I jedna pani mnie zapytała, dlaczego ja tłumaczyłem, dlaczego ja rymowałem po angielsku. Um, współczesny tłumacz na angielski chyba by oddał to wszystko, powiedzmy sobie, blank verse, wersem Szekspira. A ja powiedziałem, no to proszę pani, bardzo prosta odpowiedź na to. Ja rymowałem, ponieważ Mickiewicz rymował. Żaden, żadne tłumaczenie i nawet może być tłumaczenie tekstu medycznego albo naukowego, a, a, a co jeszcze o, o dramat lub poezja. E, żadne tłumaczenie to nie będzie zawierać wszystko, co oryginał. To, to, to jest w pewnym e, sensie nowy utwór. Ale i, i biorąc tego pod uwagę, to trzeba myśleć o tym, co ja chcę oddać. I jeśli chodzi o literaturę, trzeba oddać wszystko, co można. Oczywiście, ja mam nadzieję, że wszystkie moje e, tłumaczenia, czy Mickiewicza, czy Polkowskiego, czy Wyspiańskiego, oddają e, to, ten oryginalny przekaz, niby treść, ale też bardzo ważny jest forma, e, bardzo ważna jest forma, którą wybrał poeta. E, więc e, krótko mówiąc, albo podsumowując, ja bym powiedział, że e, czytelnik angielski musi odbierać ten wiersz tak samo jak oryginalny czytelnik po polsku. To jest głos chyba żony, chyba urodzonej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku.
Zawieźli mnie na cmentarz. Chcieli zakopać ciało. Odtąd każdej nocy trwa ten sam obrządek. Wyglądał, jakby zszyli go z jakichś obcych kawałków. Szybko zamknęli wieko. Wiatr przywlókł z nad morza deszcz i uwiązł w sieci pociemniałych jesionów. Słychać było, jak krople uderzają w sztychówki i sztychówki jak tłuką ze zgrzytem w kamienie. Ktoś inny odszedł od studni w ciele Samarytanki. Ja zostałam jak woda, niema jak pusty dzban. I po angielsku to ja to oddałem tak. They took me to the graveyard, they wanted to bury the body. And from that time on, each night the same ritual. He looked as if they'd sewn him together from unmatching parts. Quick, quick, they closed the lid. The wind dragged in the rain from the sea and got tangled in the net of darkened ash trees. You could hear the drops battering the spades, the spades battering the ground, screeching against the rocks. Someone else walked away from the well in which the Samaritan woman's flesh, pardon me. Someone else walked away from the well in the Samaritan woman's flesh. I remained, like water, dumb as an empty jar. Poezja Polkowskiego, ja rozumiem tą poezję w prostej linii od jego mistrza Tadeusza Różewicza i owszem Zbigniewa Herberta. Obydwaj współczesni poeci czystego przekazu, bez, bez większych fajerwerków. A jednak to jest, ten wiersz jest tylko z pozoru prosty. Um, są niektóre zaskakujące rzeczy w nim, bardzo obrazowo. I jeśli chodzi o formę, no to tutaj te obrazy są najważniejsze. Na przykład jak ona patrzy na to i że wygląda, jakby zszyli go z obcych kawałków. Tam jest może siedem, osiem słów i oddaje to uczucie, doskonale oddaje uczucie żony, który tak dobrze zna ciało swojego męża, a tutaj patrzy, jak, patrzy na niego jako coś zupełnie obcego. I to bardzo przemawia do mnie, po to, po, ponieważ tutaj nie ma ta, żadnego rzucenia się na, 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 na trumnę i o kochanie, co się stało z tobą, albo o zi kochanie. Nie, to już nie jest jej mąż. To jest, a nie jest. To zimno tego, tego ciała i te, te szwy nagle robią kogoś najbliższego tej kobiety kimś zupełnie obcym.
Ale przede wszystkim ten końcowy obraz, kiedy ona odchodzi, nie ma jak pusty dzban. No, tylko poeta, to, tylko poeta może coś takiego powiedzieć i, i, i to też oddaje wszystkiego. Ona już jest jakby wydrążona z wszystkiego. Są, jest, jest, jest tylko skorupa, nie ma nic w sobie. Polska, taki głęboki katolicki kraj, a ona by chciała wierzyć. A ona by chciała wierzyć w dobroć. A ona by chciała wierzyć w zmartwychwstanie ciała i w niebo. Ale tutaj zetknęła się z tą rzeczywistością um, zamordowanego, pomordowanego e, męża swojego. I tak jak ta Samarytanka, która przychodzi do, um, do, do, do studni i tam spotyka Jezusa, tu jest ktoś, który przychodzi i odchodzi bez tego komfortu, bez, bez, bez tego pewności od, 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 od dobrego Pana Jezusa. I, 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 i serce się pęka, jak się czyta ten wiersz. Tu mamy szczególny przypadek, ponieważ um, mamy cykl pięknych wierszy napisanych przez e, pana Polkowskiego, ale jakby on sam był medium. To nie są jego słowa, to są słowa um, tych e, ludzi najbardziej dotkniętych e, klęską wydarzeń grudniowych i jakby on tylko e, użycza im głos. Powiedziałbym, że z, z poetą tak jak Jan Polkowski, to um, metrum, które jest szczególnie ważne dla, um, dla angielskiej, angielskiej poezji, e, to nie trzeba tego rozdrabniać na, roz, roz, rozdrabniać na kawałki u niego, bo to jest bardziej taki prosty, um, pospolity język. Jednak są takie, takie głębie, takie ukryte głębie w tym języku, które tłumacz musi wyciągnąć. Ja bym powiedział, że każdy tłumacz jest optymistą. I nikt mi nie powie, że to, co inny człowiek mówi w innym języku, w innym czasie, w innym e, środowisku, e, człowiek dzisiejszy z innego środowiska, z innej cywilizacji e, nie może rozumieć. Po prostu mi się wydaje, że to jest niemożliwe. Um, więc znowuż te dwa poziomy. Z jednej, na, na, na jednym poziomie my mamy taki, takie ogólne doświadczenie ludzkie, które um, każdy z nas doznaje. Z drugiej strony to są takie, dlaczego to się stało? To są te niuanse historyczne i, um, i trzeba objaśnić. Ale jak już są objaśnione, czytelnik brytyjski, amerykański, australijski, kanadyjski będzie mógł rozumieć to lepiej i, i wydaje mi się w taki sposób, jak pan Polkowski chce, żeby były, były zrozumiane.
Krzysztof Zanussi kiedyś powiedział, że jednak popatrzmy na rzeczy e, trzeźwym okiem. Istnieje kultura popularna, istnieje kultura elitarna. A dlaczego boimy się e, tego słowa elitarny? Jeśli, po, jeśli poezja jest innego rodzaju sztuki niż na przykład um, rysunkowe filmy, jeśli ma inna publiczność, jeśli nie jest taka popularna, czy to znaczy, że jest gorsza? Sądzę, że nie.
Co pan myśli o koncepcji naszej wystawy, żeby połączyć obraz razem z wierszem? Czy już uczestniczył pan w takich wystawach, czy to jest coś dla pana nowego i co pan myśli o tym pomyśle?
Moim zdaniem to jest e, znakomity pomysł. Um, szczerze mówiąc, e, nie przypominam sobie przedtem, żebym był e, przy takiej wystawie, gdzie poezja i e, sztuki wizualne są um, w takiej jedności i jedna sztuka mówi o drugiej. Mogę tylko pochwalić panią, że, um, albo pani, pochwalić pani, że um, mówiła pani o kontekście historycznym, który jest konieczny dla, e, dla tych wierszy. Pani stwarza właśnie taki kontekst historyczny swoimi wspaniałymi fotografiami. Tu jest ta, to jest ta książka, a tu e, w środku jest na, na dwie stronicy strasznie e, piękne zdjęcie. Jeśli mogę um, e, mieć te dwa wyrazy w, sąsiedztwie jedno do, do, do drugiego. I straszne, i piękne. Um, Stoczni Gdańskiej i na ziemi leży e, jakiś kadłub czy coś, ta, coś takiego metalowego, które wygląda po prostu jak ciało ludzkie. I um, ludzie, którzy przychodzą i nie znają Polkowskiego, a może czytają Polkowskiego po raz pierwszy o tych wydarzeniach e, grudniowych, patrząc na te, um, na te zdjęcie pani, zrozumieją lepiej. Więc wydaje mi się, że to jest cudowne i każdy poeta mógłby tylko sobie życzyć, e, żeby coś takiego było dla jego wierszy także.